Hej, hej, siemanko, dzisiaj sprawdzam, czy faktycznie nowy tower został naprawiony i nie będziemy mogli już glitchować itemów oraz zerkniemy na najnowsze osiągnięcia do zdobycia, które wkroczyły do gry wraz z aktualizacją Luminous Night. Lecimy! No, myślę, że zasada działania glitcha na itemy o mocy 300+ w towerze jest tutaj wszystkim wam znana, a jeżeli nie, to zapraszam do śledzenia moich poczynań i mojego testu w dzisiejszym odcinku. Główną zasadą jest to, że musimy się udać do miejsca z bossem. Pierwsza miejscówka z bossem w tym przypadku, w tym układzie jest to piętro 14 i czym prędzej po prostu się tam udajemy. Dobra, jesteśmy na piętrze 14, tuż w miejscówce z bossem, pierwszym bossem w tym towerze. Wygenerowałem sobie tutaj oczywiście mojego standardowego builda na pety i teraz będziemy sprawdzać. Musimy standardowo pokonać te dwa bossy, mini bossy, które będą właśnie tutaj z nami walczyć, a potem właśnie przejdziemy do meritum sprawy. Dobra, to jest banalnie proste w tym przypadku. Dobra, zrobione. I zobaczcie na to, teraz poziom skończył nam się w momencie, w którym ubiliśmy bossa. Teoretycznie przechodząc na następne piętro, no niestety save już jest zapisany i nie będziemy mogli tego powtórzyć, ale sprawdzimy jeszcze dla formalności. Ok, przejdźmy do obozu. Tak robiliśmy ostatnio, ale no niestety chyba to już nie będzie miało miejsca. Ok, standardowo bossa już nie ma. Dobra, wybierzmy sobie obojętnie co. I cóż, teraz czas na Alt F4 i widzimy się już za chwilę. Okej, czyli totem powrotu z poprzedniej miejscówki, którą już wykonaliśmy, nie działa. Zobaczcie, że teleportowaliśmy się automatycznie do poziomu z kupcem. A, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Twórcy w końcu, brawo dla twórców. Naprawili w końcu towera i możemy z czystym sumieniem tutaj walczyć, dalej pokonywać kolejne challenge. No ale cóż, nie ukrywam, że glitch na itemy 300+ był bardzo kuszący, także gratuluję tym, którym się udało i skorzystali z moich odcinków. Także mamy oficjalnie naprawionego towera. Przejdźmy więc do achievementów, do nowych osiągnięć, bo jest ich aż 10. Też w sumie natknąłem się na bardzo ciekawe statystyki dotyczące mojego konta, mojego czasu grania. Zobaczcie, że spędziłem przy tej grze 40 dni, 9 godzin, 47 minut. Dajcie znać, jak wygląda wasz wynik. Oczywiście w komentarzu. Osiągnięć mam 68. Nie są to wszystkie osiągnięcia, dlatego też chciałbym się skupić w tym sezonie, szczególnie na osiągnięciach, no bo jest dużo do zrobienia. Mój wynik gracza to 2150 na 2750. No i moje wszystkie osiągnięcia wyglądają w następujący sposób. Naprawdę są ciekawie przedstawione tutaj przez twórców. Każde osiągnięcie przedstawia Właśnie ciekawą emotkę, ciekawą sytuację, postacie bohaterów, wszystko, wszystko jest bardzo fajnie tematycznie zrobione. No i też cała masa achievementów do zrobienia, które z nich są akurat z Luminous Night, to już wam mówię. Pierwszy achievement to mój ładniejszy. Pokonaj monstrum z czerwienitu w towarzystwie dowolnego posiadanego pupila ministrum. No, bardzo niewielka ilość osób odblokowała to osiągnięcie. No ja należę do tych osób, które jeszcze tego nie zrobiły. No ale raczej to nie będzie jakieś mega trudne. Następny achievement, nawzajem koleżko. Użyj emotki ryk postrachu wobec postrachu dżungli. No też ciekawe, ale wydaje mi się, że tutaj typowo wymaga grindingu i zdobycia tego ryku postrachu. Potem to już po prostu drobnostka. Wracaj skąd pochodzisz. Pokonaj 10 wiszących infern czy ogników. Okej, powiedzmy, że wolę nazwę Wildfire i tego się trzymajmy. No ukończyłem to na poziomie 30%, także jeszcze trochę przede mną. Zwiedzanie wieży. Odwiedź 15 różnych biomów podczas swoich przygód w misji wieża, czyli oczywiście chodzi o tower. No ukończono 46%. No ciekaw jestem, bo w sumie byłem we wszystkich towerach, we wszystkich biomach z towera i to jeszcze chyba nie jest możliwe do osiągnięcia, szczerze mówiąc, bo jeżeli było 15 biomów, to musiałem w tych biomach być, bo w sumie wszystko jest nagrane. Codzienny pogromca, kolejny achievement, ukończ 3 codzienne próby w ciągu jednego dnia. No widać, że codziennych prób raczej nie wykonuję, też bardzo rzadko się zdarza, że aż 3 próby wykonam w ciągu jednego dnia, ale to jest oczywiście do zrobienia. Jak to się mieści? Schowaj 50 przedmiotów w skrzyni do przechowywania. <laughs> No już prawie zobaczcie, że włożyłem te 50 przedmiotów. Zaraz oczywiście ten achievement sobie zdobędziemy. I jeden z tych achievementów, które otrzymaliśmy w Luminous Night, jest już u mnie w posiadaniu, czyli dążenie do celu. Ukończ 10 cotygodniowych wyzwań. Kolejne osiągnięcie, Creeper w lesie. Ukończ misję Creeperowe lasy na poziomie Apokalipsa, nie pokonując żadnych mobów. Trzeba będzie wymyśleć jakiś ninja build, coś nietykalny i śmignąć creeperom, nie dotykając ich tak naprawdę. No to będzie jeden z takich bardziej wymagających challenge'y dla mnie. No i przedostatni achievement, który mam tutaj przygotowany, Pędzi wiatr. Ukończ misję Kaktusowy Kanion w mniej niż 5 minut. No tutaj raczej z butkami szybkości, myślę, że tutaj damy radę. Jeżeli creeperowe lasy nam się uda, wymyślimy sobie odpowiedniego builda, to myślę, że Kaktusowy Kanion nie sprawi nam żadnego problemu i śmigniemy go mniej niż 5 minut. Ale to też myślę, że będzie fajnie pokazać się na odcinku. I ostatni achievement to już niemodne. Ukończ misję z zestawem przedmiotów kosmetycznych z zeszłego sezonu: peleryna, pupil, emotka, efekty.
Czyli wszystko to, co możemy sobie ubrać w sekcji kosmetyków. I nie ma tutaj za bardzo określonej jaką misję, żeby to wykonać, więc teoretycznie można nawet krowi level cokolwiek, bylebyśmy mieli wszystkie itemy kosmetyczne z poprzedniego sezonu, czyli Cloudy Climb. Okej, niektóre z tych achievementów są banalnie proste, a niektóre wymagają więcej grindowania. Skoro już jesteśmy w tym temacie, to czemu by nie wykonać jednego z nich jeszcze dzisiaj na tym odcinku, więc do dzieła. Dobra, no to oczywiście pierwsze co będzie nasz skarbiec, który musimy wypełnić jeszcze kilkoma albo jeszcze kilkanaście przedmiotów zostało mi do włożenia. W sumie mogę dać sobie obojętnie co, bo to nie ma totalnie znaczenia, byleby spakować to wszystko do skrzyni. Zrobię sobie z tego całkowicie śmietnik, a i mam właśnie informację, że otrzymałem osiągnięcie. Dosłownie w sekundę zrobiliśmy nowe osiągnięcie, już wam tutaj też pokazuję. Dobra, musiałem sobie odświeżyć i jest mój dzisiejszy achievement. Schowaj 50 przedmiotów w skrzyni do przechowywania. No i cóż, dzisiejsza data 7.05, także życzę powodzenia w zdobywaniu wszystkich osiągnięć. Dajcie znać w komentarzu, czy macie już wszystkie osiągnięcia i jak wam idzie. Dziękuję bardzo za oglądanie do końca. Na razie siemanko i cześć!